Bamboleo, bamboleo. Siema, siemanko. Mam dymy. Ze względu na to, że mamy dzisiaj bardzo, ale to najlepszą pogodę, jaka tylko może być, która daje nam dwieście procent na każdego dyma, czyli zero wiatru, po drugie bardzo duża wilgotność, po trzecie topiący się śnieg, który wytwarza bardzo dużą wilgotność i temperatura kapkę powyżej zera stopni. To jest naprawdę taka pogoda, że każdy dym, nawet najgorsze badziewo, będzie takie. Ja dzisiaj najgorszego badziewa nie mam, mam takie dymy, które już były ze mną bardzo, bardzo długo, ale mam tutaj parę nowych kolorków, ale nagramy sobie ogólnie wszystkie. P X M trzydzieści, bo jeszcze są sześćdziesiątki e, czarne, które robią mega robotę od Piromaxa. E, to są takie dymki, może jakoś takie fajne, fajnie ułożę, żeby wam nagrać. O. O, da radę jakoś się tak, tak kurde, o, mamy różowy, pomarańczowy, granatowy, o, takie kurde, taki, taki kurde, próbuję, wiecie, jakoś się tak fajnie złapać, ale się ślizgają. Ta folia ma swoje plusy i minusy, żeby nie było jak najbardziej. Nie, o, tak to wygląda. Mm. Ta folia ma swoje plusy i minusy. Mianowicie teraz mamy taką pogodę, że delikatnie pada, więc jakby nie patrzeć, taki dymek jest z jednej strony odporny na wilgoć i deszcz. No, no nie na długi moment, nie? No ale zawsze ten jakiś mocniejszy deszczyk wytrzyma w tej folice. Po drugie, kurier będzie rzucał paczką, jakaś wyrzutnia spadnie, zniszczy, no to wszystko zostanie w tej folice, a nie się porozsypuje po e, wyrzutniach i wam wszystko upierdzieli. Z drugiej strony wy też widzicie, jak jest coś ubrudzonego, no to sobie zrywacie górę i w tej folii odpalacie. E, producent raczej tutaj nie zaleca trzymania tego w łapie, więc każdy odpala na własną odpowiedzialność. Najlepiej odpalić i po prostu e, rzucić. Cena to jest od dziesięciu złotych zwyż. Zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l. Oczywiście na mojego Instagrama machony sześćdziesiąt dziewięć. Uciekają mi dymy. No i bierzemy się zaraz za odpalanie tych dymków, a ja sobie tylko ładną zdjęcióweczkę zrobię na miniatureczkę. Zaczniemy sobie może od klasycznego ee, czerwonego. Zawsze to był takie klasyczne, kiedyś był właśnie czerwony, ee, zielony i jeszcze jakiś kolorek. No dobra, wyciągamy sobie z foliki. O, folijkę oczywiście do kieszeni, żeby nie było. Taki dymek. I jaką ma gramaturę w ogóle? E, gramatura tego cudeńka to jest trzydzieści pięć gram. Ja używam rękawiczek, bo e, nie, ta rękawiczka mnie nie uchroni przed niczym. Ewentualnie jakby dym pluł, no to tam się i tak nie poparzę. Ale przy zabawie dymami może trochę nas mrozić. Przesiąknę smrodkiem. Odpalamy.
Piękny. Ładny, gęsty. Właśnie o tym mówiłem, on tak to się wszystko trzyma w powietrzu. Zobaczcie, on się cały czas tam pali. Dymek sobie leci do góry. I tak to się wszystko trzyma. O. A dymek cały czas się kopci. Ładny taki. Nie wiem, yy, w rzeczywistości to jest taka mocny róż podchodzący pod czerwień. No nie wiem, jak to będzie na kamerze wychodziło, jak to wychodzi kolorystycznie. Weźmiemy sobie teraz kolejny kolorek, czyli klasykę. Pada nieduży deszczyk. Pada nieduży deszczyk cały czas. E, ze względu na to, że te dymy są w tych folijkach, widzicie? Na dymku jest troszeczkę kropelek wody, ale dymek jest cały i bezpieczny. Oczywiście, tak jak mówiłem, tego produktu nie należy trzymać w łapach, trzymacie go na własną odpowiedzialność. Też sześćdziesiąt pięć gram neku. Tutaj kawałek dymku pliknął. Widzicie, rękawiczka się przetopiła, ale nic mi się nie stało, więc no tak jak powiedziałem, na własną odpowiedzialność. No trochę klepie ten dymek. Dymek poszedł w tamtą stronę na chałupę. Odpalamy teraz zielony. Lubię, lubię dymy, bo to jest ogólnie cicha pirotechnika. Oczywiście ten ląd sobie odgnicie, żeby wam tutaj nie, le, nie leciał po łapach, nie? Zielony wariat. A ten za to leci w drugą stronę. Różowy leciał tam, a zielony leci tam. No. Hopla! Oczywiście te dymy nie pachną fiołkami, więc nie, nie wąchajcie ich. Ale różowy poszedł tam, całe podwórko zadymił, a zielony leci do sąsiada. Czas palenia nawet całkiem przyzwoity. Dość fajne. Plus taki, że no to takie są poręczne, nie? Te dymki. I w tych folikach. Lubię, ogólnie lubię dymy, bo tak jak powiedziałem, to jest cicha pirotechnika. Nie, nie, nie szmundzi, tak, nie szkodzi. Zobaczcie. Ten sobie tak kopci. Tutaj poszło tak. A tam jest różowy. O.
I to teraz będzie się tak trzymać i se do sąsiada poleci. Ale teraz idziemy troszeczkę w inną scenerię, odpalamy kolejne. Sceneria wymieniona. Lecimy teraz z takim kolorem. Sami wiecie, jaki to kolor, nie mogę wypowiadać nazwy. Sorry Gregory. Gramatura tego cudeńka. O kurde, ale zabytek mi się trafił. Ale zabytek się trafił. czterdzieści pięć gram neku. Dlaczego mówię zabytek? Zobaczcie yy, rok produkcji tego zabytku. dwa tysiące osiemnaście. Ja cię nie kręcę, ale zabytka dostałem. Dlatego <laughs> nie ufam temu kolorowi, nie? O! Ten to jest naprawdę intensywny wariacisko. Więc wolałem go nie trzymać w łapie. Ten jest naprawdę intensywny. Szybko, szybko się spala. Ma dobry wyrzut dymu. O. Czas palenia też przyzwoity. Pomyślę, że się opony pali w lesie. A tam w ogóle e, różowy idzie. Tam, tam jest różowy dym. A minęło już dziesięć minut od odpalenia. O. Ładny czas palenia. Patrzcie. Teraz ten czarny się zamienił w taki siwy. Ale zobaczcie, jak zadymiło. Mały jeden dymek. Jak zadymiło las. Tam w ogóle widać różowy. I powiem wam, że jeszcze jakbym w tym miejscu odpalił ze trzy dymy, to sąsiedzi pomyślą, że to jest mgła. Zobaczcie. To już zrobiło sztuczną mgłę. Tam wyszedł różowy. Widzicie? Tam, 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 tam. Ja pierdzielę, ty. Ale ja zadawaj jeszcze jednego odpalę. Spodobało mi się. Lej pan te kole. Jeszcze jednego odpalę. A co tam? Niech sąsiedzi myślą, że... Czekajcie, jaki teraz odpalimy? Odpalimy białego. O! Biały kolorek bardzo lubię. Biały kolorek bardzo, bardzo lubię. Tutaj to nasze cudeńko ma czterdzieści pięć gram neku. No i tutaj już jest świeżynka, bo jest z dwudziestego drugiego roku. Wiadomo, dymy to nie fajerki, tak często się nie sprzedają. Ale leje deszcz. Na razie, w przeciwieństwie do czarnego, ten tak delikatnie zaczyna. Czarny to od razu dał... Miałem nie używać tego słowa, super. Ale słychać jak pluje. Słychać jak pluje i spada na śnieg. Słyszycie? Pciu, pciu, pciu.
Ale ładnie dymi. Powiem wam, pięknie dymi. Uf. Uf. Tam wszystko leci. Uff. <coughs> Ale fiołkami to nie pachnie. Fiołkami to nie pachnie. Uff. Ale jak to się pięknie trzyma. Jaka piękna zawiesinka jest. Ty, ale mi się zdaje, że czarny nie dość, że był mocniejszy, <coughs> to i chyba dłużej się palił. Silent Hill. No, ale poszło. Nie wiem, czy będziecie widzieć, jaki, jakie zadymienie poszło na sąsiada. Dobra, lecimy, odpalamy teraz te bardziej kolorowe, to zostawiam, bo będę wracał, to to zabiorę. Dobra. Mamy purpurowego, czterdzieści pięć gram neku, czyli to już mają zupełnie inną gramaturę od tamtych. Rok produkcji dwudziesty trzeci. O! O, ląd to, na, ląd to wariacisko. Ląd to wariacisko. No, kolorek, powiem wam. Też pluje, bo słychać jak tam tu, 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 tu. Kolorek dymku. Powiem wam, pierwszy, rzadko się spotyka, żeby niebieski kolor był w miarę gęsty. Zawsze to takie było tyci, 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 że wszystko było widać, a ten całkiem, całkiem yy, przyzwoicie kopci. Oprzemy go o drzewko. Też nadymił. Też nadymił. Za chwilę zobaczycie. Dymek poszedł, tam w ogóle o, widać, jak jest zadymione. Niebieskie drzewo. Ty, nawet fajnie to wygląda. Jak tak fajnie dymek sobie przepływa z tej strony. Długi czas palenia. O. Ładny. Lubię właśnie dymy. Lubię dymy. Niebieski. Całkiem fajny. Całkiem fajny. O. Tutaj widać był towar. Dotąd jest towar. Dotąd się wypala towar. Tu jest granica. Jak to się mówi, takie bezpieczeństwo. Lecimy z kolejnym. Pomarańczowy. Tutaj gramatura trzydzieści gram neku. Rok produkcji dwudziesty trzeci. Ale ląd to mają do, dowalony. No, podchodzi pod pomarańcz. Jest taki ładny pomarańczowy, ale później ten pomarańcz zamienia się w taką cegiełkę, ceglany. Ładna intensywność.
Można rysować. Oczywiście te dymy nie pachną fiołkami, więc starajcie się tego nie wdychać. Fajnie to wygląda. No, jaka sesja zdjęciowa. Zostawcie łapę w górę, wariaty. Ale śmierdzący, pierdzielony. Oh. Czas palenia też na plus. No. Wytrzymał upadek. Zobaczmy, jak to tam wygląda sytuacja z tym. No, na filmie to wygląda całkowicie ładny kolorek. Leci sobie tędy, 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 tędy. I oczywiście wszystko leci do, do sąsiada. Z ostatnim wariatem idę, został mi ostatni różowy, ale z tym idę do takiej fajnej kotliny, do takiego dołka. Za chwilę się zobaczycie. Ja muszę tam kawałek podejść, więc sekundami to, sekundkę mi to zajmie. Na sam koniec różowiutki. Gramatura trzydzieści pięć gram neku. Partia z dwudziestego trzeciego roku. Odpalamy różowego piga. I tu jest ten dołek, o którym wam mówiłem. Najpierw z bliska. Jak to wygląda, czy to jest faktycznie różowe. No i powiem wam, jest róż. Jest ładny róż. Idziemy do dołka. Ale jak czerwony miał przyjemny zapach, to ten ma bardzo nieprzyjemny zapach. Uch. Uch. Jest bardzo nieprzyjemny. I o tym dołku mówiłem, patrzcie. Nie dość, że deszcz pada. Zamglenie jak ta lala. I to się wszystko trzyma. Zobaczcie. Jak wszystko się ładnie. I o to chodzi, że teraz będzie tutaj w tym dołku taka chmurka różowego dymu. Że jak ktoś tu będzie przychodził, to pomyśli, że jaki film kręcą. No bo zobaczcie. To się utrzymuje. Tutaj akurat poszło, bo to było wyżej. Ale to, co jest w dołku, zobaczcie. Jak to fajnie się ułożyło. Troszeczkę wyżej to zmiecie, ale to jest na takim poziomie, że ten dymek już będzie sobie wisiał. Więc według mnie najlepszym dymem, te dymy też nie są złe. O, różowy śnieg. To jest dymek. Te dymy też nie są złe. Fajne te różowe, pomarańczowy, ten granatowy. Ale według mnie czarny wygrywa. Czarny wygrywa. I zobaczcie. I to będzie sobie tak wisiało teraz. Dopiero jak złapie kapkę powietrza, to gdzieś tam pójdzie. Patrzcie.
No. Jeden taki dym! To wyobraźcie sobie, co to było, gdybym teraz E D sześćdziesiąt odpalił, ee, białą mewę. Wyobraźcie sobie, co ona by teraz narobiła. Albo na przykład yy, P X M A sześćdziesiąt ze dwie czarne. Co one by tu narobiły? Jak jeden taki mały, tani dym zrobił takie zadymienie. Widzicie? Więc bardzo ważne jest, kiedy odpalacie dymy. Dzisiaj pogoda jest taka, że wyciągamy dwieście procent z dymów i to tu będzie. Ja zaraz pójdę do domu, nie było mnie tam z dwadzieścia minut i zobaczymy, czy koło sąsiada dalej jest dym. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, to się pięknie rozeszło w las. O, różowiutki, proszę. O. Pół godziny po odpalaniu, ja odpalałem tam w lesie, tam sąsiad. Na sąsiada chałupę naszło i cały czas wisi. O tam. Więc to było na tyle. Zapraszam Was do Pirohita. Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć. Dbajcie o siebie i innych. Trzymajcie się ciepło i cześć!